Bracia i siostry, w 27. niedzielę Pan Bóg nam daje słowo bardzo piękne, mianowicie dając nam to czytanie z proroka Habakuka. Przepiękne czytanie, które jak najbardziej dzisiaj może zbudować na nowo nas, podbudować nas, żebyśmy mogli zobaczyć, na czym polega sens walki o wiarę. Habakuk na początku tego czytania można powiedzieć, że wyraża jakiś swój żal, swój smutek wobec Pana Boga. A później Pan Bóg odpowiada na to, co On mówi. Dlaczego jest bardzo ważne, żebyśmy wsłuchiwali się w to czytanie i odkryli takie piękno i ten klucz do prawdziwej walki o wiarę. Mianowicie Habakuk wydobywa przed Bogiem ten żal, czy te pretensje, albo coś, co nie rozumie, wydobywa z siebie, mówiąc do Boga: dlaczego, Panie, nie reagujesz? Patrząc na całą tą niesprawiedliwość, która otacza, patrząc na to zło, które panuje, dlaczego nie reagujesz? Dlaczego Ty mi pozwalasz patrzeć na to wszystko? I to jest bardzo ważna postawa. Dlaczego, bracia i siostry? Bo często w naszych sercach gromadzimy dużo takich pytań, dużo żalu, dużo niezrozumiałych wydarzeń. Zobaczcie, ile rzeczy nie rozumiemy, ile rzeczy nie jesteśmy w stanie pojąć, dlaczego się dzieje. Ile razy mamy to pytanie w swoich sercach, dlaczego? Ale często boimy się wydobywać te pytanie, bo myślimy, że do Boga nie można się zwracać w taki sposób. Że do Boga nie można mieć pretensji, albo nie można zadawać pytanie, dlaczego, Panie, to robisz? I często to wszystko trzymamy w sobie. I to nie jest dobre, bo to w końcu nas zaczyna niszczyć. Ale Bóg dzisiaj jak najbardziej zaprasza do ciebie i mnie do tego, żebyśmy mieli relację jak dziecka do własnego ojca. Żebyśmy mogli rozmawiać, żebyśmy mogli zadawać pytanie, a może nie zgadzasz się z czymś i nie rozumiesz, to mów, Panie, nie rozumiem tego. Dlaczego to się dzieje? Jaki to ma sens dzisiaj? I Habakuk to robi, wydobywa z siebie to wszystko, czyli oczyszcza swoje serce, pokazuje, co on ma w sobie. To jest bardzo ważne dzisiaj, otworzyć serce, swoje serce i wydobyć z tego serca to, co najbardziej głęboko jest zakorzenione w naszych sercach. Może od lat, od wielu lat nosisz w sobie jakąś pretensję i tłumisz ciągle to. Może od wielu lat Masz jakieś wydarzenie, którego nie rozumiesz i masz zakopane to wydarzenie. Nie wracam się. A dzisiaj to słowo jak najbardziej zachęca do tego, żeby to wydobyć z twojego serca. Zadaj pytanie Panu Bogu, dlaczego? Ale później nie zatrzymuj się nad tym, bo Habakuk wpierw zadaje to pytanie, a później co robi? Kiedy oczyszcza swoje serce, czyli wydobywa z swojego serca to wszystko, co robi? Zaczyna słuchać Boga. I wtedy to nabiera sens. Bo nie wystarczy tylko wyrzucić z siebie wszystkie pretensje, wszystko to, co nie podoba mi się. Ale później zacząć słuchać, co Pan Bóg ma do powiedzenia. Bo często ludzie wydobywamy pewien gniew, pewne pretensje i nie chcemy słuchać. Nie chcemy słuchać Pana Boga, nie chcemy słuchać drugą osobę. I zaczynamy szemrać, i szemrać, i szemrać. I wszyscy ludzie zaczynają uciekać od nas wtedy, kiedy szemramy. Bo nie da się na dłuższą metę żyć z osobą, która ciągle narzeka, ciągle coś nie pasuje, ciągle ma jakieś pretensje, ciągle ma jakieś ale. Męczący jest taki styl życia. Dlatego Habakuk pięknie pokazuje z jednej strony to, co on ma w swoim sercu, to, co nie rozumie i mówi: Panie, dlaczego to się dzieje? A później zaczyna słuchać Boga i słucha ten odpowiedź, dlaczego to się dzieje. I patrząc na to czytanie, bracia i siostry, możemy zobaczyć realia, w którym żyjemy. Możemy dzisiaj wejść w tą rolę Habakuka i możemy dzisiaj do Pana Boga kierować nasze pytanie. Dlaczego, Panie, to wszystko się dzieje wokół nas? Dlaczego jest wojna? Dlaczego w tej nocy Rosja znowu musiała bombardować Ukrainę i musieli zginąć trzy osoby, w tym trzech osobach jedno dziecko? Dlaczego tyle niesprawiedliwości się dzieje? Dlaczego ci, którzy są bogaci i wielcy tego świata, zabijają biednych i niższych, żerując ich życiem? Dlaczego tyle niesprawiedliwości dzieje się dzisiaj na naszych oczach? Dlaczego, Panie, nic nie możemy zrobić? Kiedy będzie ten koniec? Dlaczego ja muszę patrzeć na to wszystko? I mnóstwo ludzi zadaje dzisiaj to pytanie. Dlaczego? I jest dwie odpowiedzi. Jedno, to, że to jest obraz, który widzimy, bracia i siostry, to jest obraz tego, co nasze wybory, czyli wybór każdego z nas funduje dla społeczeństwa.
I te wojny, te wszystkie cierpienie, które widzimy, to jest owoc naszych złych wyborów. Ale drugie, to co jest bardzo ważne, to jest to, że Pan Bóg dopuszcza i Pan Bóg pokazuje nam to oblicze tego świata i również pokazuje, co grzech może dokonać. Potrzebujemy dzisiaj widzieć również te trudne wydarzenia, te wojny, te niesprawiedliwości, tyle zamordowanych niewinnych ludzi, żebyśmy uświadomili, co grzech czyni z ludźmi, co grzech może dokonać w twoim życiu. Diabeł poprzez grzech chce nas zniszczyć. Dlatego kiedy zaczynamy kochać grzech, kochać diabła, diabeł poprzez naszą miłość do niego czyni to zło, które widzimy w społeczeństwie. Dlaczego jest to zło? Bo ty i ja wybieramy to zło. Dlaczego jest tyle niesprawiedliwości? Bo ty i ja wybraliśmy to niesprawiedliwość. Ale dobra nowina polega na tym dzisiaj, bracia i siostry, że Pan Bóg upomina się o nas. Nie zostawia nas w tym wszystkim, całym tym bałaganie. Ale pomimo tych trudności, cierpienie, On działa w naszym życiu, pokazuje, że On nie zostawia ciebie, ale walczy o życie każdego z nas, bo jesteś dzieckiem, Jego dzieckiem. Dlatego kiedy Pan Bóg patrzy na ciebie i na mnie, patrzy na nas ludzi, nie patrzy na nas pryzmatem naszych grzechów, ale patrzy na nas pryzmatem naszej tożsamości, mianowicie bycie dzieckiem Bożym. Że my jesteśmy Jego dziećmi, a często te dzieci błądzą, często te dzieci wybierają zło. Ale Pan Bóg nie przestaje kochać dziecko, niszcząc grzech, pokazuje tą miłość. Dlatego piękne przychodzi od pierwszego czytania do Ewangelii, tak płynnie możemy przejść. Mianowicie pierwsze czytanie mówi o sprawiedliwym, który żyje dzięki swojej wierności. Mianowicie ten sprawiedliwy, można inaczej powiedzieć, wierzący, który żyje tą wiarą w Bogu. Pomimo tego cierpienia, on nie żyje tym cierpieniem tego świata. Żyje bogactwem, które pochodzi od Boga. Żyje miłością Bożą. I wtedy to cierpienie jego nie dotyka w tym sensie, że nie dotyka bezpośrednio, czyli nie stanowi przyczyną, żeby on rzucił Boga. Ale dla takiej osoby Bóg jest źródłem. Dlatego Pan Bóg ratuje takich osób, którzy tego chcą. Jeżeli ty chcesz dzisiaj, żebyś naprawdę odkrył piękno swojego życia, pozwól Bogu działać. I On pomimo tych trudności, cierpień, pokaże swoje zwycięstwo. Pokaże to, że On jest o wiele większy, mocniejszy niż te cierpienie.
I później, przechodząc do drugiego czytania, list Pawła do Tymoteusza, w którym mówi, że nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale dał nam moc poprzez te cuda, które uczynił w naszym życiu. Dlatego Paweł zachęca Tymoteusza, żeby Tymoteusz nigdy nie zapomniał o tych cudach, które Pan Bóg działał w jego życiu. Ale patrząc na te doświadczenie obecności miłości Boga, żeby Tymoteusz w sposób odważny, gorliwy głosił tą prawdę, którą on sam odkrył. Żeby być wierny dzisiaj wobec tego, co Pan Bóg ci dał. I to jest to zaproszenie, do czego Pan Bóg dzisiaj kieruje do nas. Żebyśmy nie odrzucali Boga, nie odrzucali, nie przekreślali te cuda, ale żebyśmy patrząc na te cuda byli wiernymi. Skoro Pan Bóg ci nieraz uratował życie, to czemu nie uratuje ci kolejny raz? Skoro Pan Bóg ci wiele razy wybaczył grzechy, a czemu nie wybaczy ci kolejny raz, że przychodzisz kolejny raz? Bracia i siostry, Pan Bóg pokazuje prawdziwą oblicze. I On pokazuje swoją miłość poprzez doświadczenie, nie poprzez uczucie. Bo wiele osób opiera swoją wiarę na uczuciach. A uczucia zaraz się zmienią, znikną i ta wiara cała ulegnie zniszczeniu. Dlatego wiara zawsze musi być oparta o doświadczenie. Coś albo jest, albo nie ma. Albo było to ten moment, kiedy ty i ja dotknęliśmy dna naszego życia i z tego dna Pan Bóg cię wydobył, albo nie było tego. Nie ma innego wyboru, nie ma powołań na 50 na 50. I to doświadczenie jest czymś, co stanowi bogactwem w życiu każdego chrześcijanina. Bo później, żyjąc tym doświadczeniem miłości Boga, że ja mam świadomość, że Pan Bóg mnie kocha, wtedy ja mogę tą samą miłością żyć dla innych. I teraz przechodzimy do Ewangelii, który mówi o służbie w pokorze. A nie da się służyć w pokorze, z pokorą, nie mając doświadczenia darmowej miłości Boga wobec siebie. To, że Pan Bóg z pokorą służy Tobie. Że Pan Bóg z pokorą cierpliwie czeka na Ciebie. Dlatego Pan Bóg wpierw chce nam dać doświadczenie swojej miłości, a później patrząc na to doświadczenie, przyjmując to doświadczenie, żebyś ty i ja mieli odwagę zacząć kochać siebie. Ale później kochając siebie, mieli odwagę kochać innych. A kochając innych, żebyśmy mieli odwagę niszczyć zło, walczyć z złem. I to jest, bracia i siostry, słowo piękne, które Pan Bóg dzisiaj daje nam, żeby nas ratować. Bo my często jesteśmy smutni. Większość z nas, który przyszło dzisiaj do kościoła na tej mszy, jesteśmy smutni.
Bo żyjemy doświadczeniem, który ten świat nam funduje. Żyjemy tym, co ten świat nam daje, cierpieniem. A może dzisiaj warto zostawić to cierpienie i trochę zacząć żyć czymś innym. Zacząć żyć miłością, zacząć żyć tym doświadczeniem Boga w swoim życiu. Zacznij odkrywać coś, co pochodzi od Boga. Przestań już odkrywać tylko to, co pochodzi od diabła. Zacznij dzisiaj patrzeć na Boga i proszę o tą łaskę. Panie, otwórz moje oczy dzisiaj, żeby móc ujrzeć Twoje oblicze w mojej codzienności, we mnie. Kiedy popatrzysz na siebie w lustrze, żebyś mógł zobaczyć Chrystusa w sobie. I to jest bardzo ważne, bracia i siostry, bo świat dzisiaj jedyny, do czego nas zaprasza, do miłości egoistycznej. A miłość egoistyczna zawsze wyklucza miłość do Boga i miłość do bliźniego. Egoizm niszczy miłość. Dlatego Pan Bóg pokazuje, na czym polega to miłość, prawdziwa miłość. I dzisiaj te czytanie również możemy zobaczyć, jak się realizują w życiu Jana Pawła II. Za tydzień będziemy obchodzili 25. dzień papieski. I warto jest zobaczyć również, jak Pan Bóg zadziałał w życiu Jana Pawła II. Większość z was pamiętacie Jana Pawła II, jak przemawiał, co głosił. I zobaczcie, jak pierwsze czytanie zrealizowało się w jego życiu. Ile cierpienie przeżył Jan Paweł II jeszcze w Krakowie, w trakcie II wojny światowej, w trakcie okupacji sowieckiej, komunizmu. Później ile cierpienie doświadczał, patrząc później na cierpienie na świecie, niesprawiedliwości. Ale pomimo tych cierpień i tej ciemności, której nieraz doświadczył, cały czas miał tą odwagę otworzyć swoje ucho i słuchać Boga wśród całego tego bałaganu. Wśród tej ciemności słuchać głos Boga. Głos, który go trzymał, umacniał i prowadził. A później te wszystkie cuda, które dokonały się w jego życiu, i o tym mówi drugie czytanie, głosił, pamiętał, żył tymi cudami, przekazywał dalej. A później jako papież, i teraz przechodzimy do Ewangelii, jako papież służył z pokorą wszystkim. Idąc tam, gdzie wiele osób już nie szło. Idąc do tych ludzi, którzy byli odrzuceni, odtrąceni od społeczeństwa, szedł z pokorą służyć jako papież, będąc znakiem Chrystusa na ziemi. I po nim, po jego śmierci, Jego życie nie skończyło się na śmierć, ale jego wiara wydała owoc w życiu wiele ludzi. I dzisiaj mamy to dzieło tysiąclecia, też to dzieło papieskie, które zbierają datki i pomagają mnóstwo dzieciom, mnóstwo młodym. I to jest owoc wiary Jana Pawła II, który przekazuje się z pokolenia na pokolenie. Prawdziwa wiara zawsze wydaje owoc. Prawdziwa wiara zawsze fascynuje ludzi. Prawdziwa wiara zawsze pociąga za siebie tłumy. Dlatego prośmy o tą wiarę dzisiaj dla nas, żebyśmy dzisiaj, patrząc na przykład Jana Pawła II, żebyśmy mogli odkryć piękno nas samych, żebyśmy odkryć dzisiaj Boga, żebyśmy mogli walczyć o naszą wiarę. Od naszego nawrócenia zależy nawrócenie rzeszy ludzi.